Dobra, lecimy?
Dzień dobry.
To.
W tym centrum piłkowym.
Nagrywamy skrzyneczki. Tutaj jest Marcelina. Marcel. No i co? O.
Ale mało.
A dobra, bo legendarne. Dobra. Dobra, otwieram teraz ja.
Nie, to dostanę jedyneczkę.
Polecimy?
No.
Dobra, dawaj kamerę.
Dobra.
Kurde, bo ja też muszę coś nagrać, nie?
To było warte 2 dolarki.
Muszę złapać.
A moje jest nic warte.
Ej, weź bez widać twoją twarz.
Serio.
Tak.
Później sobie zrobimy jakieś kontakty i tam jackpoty, czyli widzicie tutaj online, to jest kontrakt.
Nie widać.
I na przykład sobie widzicie, nie? Cyk, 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 cyk.
No.
Craft.
Czemu masz tak mało broni?
I na przykład wybierasz to i wybrałem właśnie najgorsze.
Poczekajmy może jako.
A i tak mi się zwróciło, bo było
Co oni nagrywają?
No.
369, a jest 381.
Pierwszy zacząłem.
Dobra, dobrze, dobrze.
Bo ja zaczynam już z głosem nagrywać, nie?
Tak.
No, tylko szukam. Tu.
Pójdźmy coś może w terenie jeszcze nagramy.
Nie.
Nie wiem, nie za dużo procent.
Pięknie.
Dobra.
Dobra.
Nie Leblaul.
Lilb.
Nimpam.
No, jak chcecie więcej takich odcinków, to jako że to jest nowy kanał, to
Robimy skoki pana Pawła.
zostawcie tu 3, dobra, 2 lajki. I następny odcinek z takiej gierki. O, dobrze, dobrze.
Dzień dobry. No, Maciek tu
67.
Zaraz znajdziemy gdzieś rower i będziemy mówić
nagrywa, nie?
Problem.
pana Pawła.
No wiem, i ja chcę zacząć z odcinka, on mi tu gada.
Koniec?
Ale powiem ci.
Możemy udawać, że jesteśmy jak pan Paweł.
I tu otwieram skrzyneczki, nie?
Tylko muszę znaleźć jakiś rower.
I mi nic nie dropi.
Dawaj, dawaj.
AK-47 Neon Rewolucja.
Ale muszę pierw znaleźć jakiś rower, więc.
Ale nie, robimy tak
Prosto z fabryki. Widzicie to, to wam podkreślam.
Ale oni tam cały czas gadają.
To tak wygląda, nie?
Tu otwieram skrzynkę, nie?
Zostawiamy to sobie. Może pójdzie na kontrakt.
Nic nie dropi. Tu mam takie coś.
Albo... Dobra, wiem. Możemy zrobić giveawaya. Jak ktoś sobie pobierze tą grę i się nazwie Widz Leona, to rozdaję wam jakieś fajne brońki. Dobra? Bo patrzcie, ile mam hajsu, tutaj wam pokazuję, podkreślę. Tutaj, tutaj, tutaj. 3500 złotych mam.
To jest biedny to. O, maski.
No i tyle. Więc możemy jakieś giveawaye robić.
To ja zaraz zrobię cięcie.
Na jakieś fajne brońki.
To ja robię cięcie.
Dobra.
Tak?
Może za dobre nie są. Ale źle nie jest.
Macie problem do nagrywania ekranu?
O, zobacz, posprejowałem sobie maskę pewną.
O, jest!
Ej.
Kurde!
Dobra.
To denerwujące.
Ej, może my też łączymy nagrywanie ekranu. No.
Nie mam.
Ej, a możecie być ciszej, bo ja nagrywam.
Dobra, dzień dobry, jestem z powrotem,
Oskar pierwszy nagrywał.
Właśnie.
nie? I próbuję tu coś zrobić, na przykład to ostatnie.
Gramy coś razem.
Kid.
Leci.
Na razie nic nie wypada. No ale...
No mi też.
No właśnie.
Dobra, nie wiem, jakie to jest mało.
Te bizony są średnie bardzo. Pepe Bizon, lekkie użycie. Kurde, ale drogie to. Ale tanie. <laughs> Ale drogie.
Ja coś powiem sobie słabo.
I będzie...
Piękne. A nie, jednak nie.
I ale same te wypadają, te co teraz właśnie.
Mity do GTA możemy nagrać.
Jest!
Co?
Nie!
Mity do GTA, bo mam akurat jeden taki
Nie!
Dobra, to
mit.
Widzieliście, nie?
dawaj.
Że to pięknie poszło.
A masz jakiś mit?
Nie.
No same głupy baj. Same osrane rzeczy. W ogóle gówna jakieś. Przepraszam, przepraszam.
Przepraszam, bo to Maćka co przeklina.
No nie, jak mnie znaleźć, byłem pod wodą.
Ups.
Brzydko mówi.
To nie mój problem.
Byłem pod wodą, to jak mnie mogę znaleźć?
No, chyba twój.
Tylko.
Pięknie mi tu leci. No tak średnio.
Kurde.
Ej, patrz, się rozładowuje.
Nie, to policja mnie goni.
Rozładowałem się.
Właśnie.
Ogólnie.
No na razie nic nie wypada.
Dobra, robimy ten kod do GTA.
No mi też.
I słabo, serio.
No.
No ci tam cały czas gadają. Jak mnie znaleźć nawet... Jak ja ich widzę tak z daleka.
Muszę tutaj wejść. A to sprzedam sobie to.
Kurde, no nie wiem, no nic nie drobi.
Nie wiesz.
Bo jestem taki biedny.
To są...
Ej, kiedy kończy się odcinek?
No czemu ktoś napisał JP, no kurde.
JD?
JP.
Wow!
No kurde, to...
Same czerwone teraz będziemy robić.
Odmów, nie wiem co mi przyszło.
Cyk, pyk.
Przepraszam was, że tu takie złe rzeczy wyskakują, no ale to jakby nie moja wina.
No ani nie moja, no.
Że reklamki.
No nie, reklamy u mnie normalnie piszą jakieś dziwne rzeczy, nie?
To czekajcie, ja może...
Ale mi się zwróciło.
A nie, to jest chyba potrzebne Wi-Fi.
Ani trochę. Mogłem mieć kosę.
Ale w Star Treku mi teraz, serio?
No, mogłem mieć kosę, ale jestem taki pijany, że nie trafiłem.
Już myślałem.
A.
Ja rower jakiś się przydał, byśmy
A lecimy tak, tak, tak.
Chyba sobie zrobimy z tego.
byli fantazją.
Jak ci teraz bym nagrał to, to
Jakiegoś coś.
W ogóle z głosem nagrywam.
było najgorzej, prawda?
Przepraszam, że brzmię jak nie wiem co.
Tutaj chyba będą rowery.
No znowu by kosę trafiłem!
No nic nie wypada.
Jestem wkurzona.
Dobra, sobie zrobimy może kontrakta jakiegoś. A to nie tu, to tu.
To sprzedam.
To nagrywacie ten, gdzie nagrywam Raxela, czy nie?
Albo nie, nie sprzedam tego.
No ci tam coś przeszkadzają.
Ej, no zlagowało mi się.
<laughs> Haha, mi nie.
Albo gdzie nagrywam, bo zrób odcinek.
Ej, czy to będzie koniec filmiku?
Dobra, idziemy.
O kurde, jednak nie.
Idziemy nagrać, gdzie nagrywam
Dobra, nie zwróciło mi się ani
Dobra, ja
ten.
trochę.
sobie ten... Na razie wyłączę głos.
To może Maciej
To jest już ostatnia skrzynka i...
No, dzień dobry.
Nagrywanie?
Jestem ponownie,
No i to chyba wszystko.
No, nic nie mówcie.
otwieram.
Tak.
W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywali mity z GTA.
No. No to jest takie dziwne.
Jeśli mnie słyszy. Będziemy dzisiaj dwa mity.
Przepraszam, jeśli tak cicho mówię, tylko że tu nagrywają.
Ups, sorry.
Kurczę, nie mogę wyjść.
Wcisnąłem pauzę.
I w ogóle miała tamta być ostatnia
Tak, muszę wyjść.
Dobra.
skrzynka. A dobra.
Więc jeszcze raz.
To jest ostatnia skrzynka. Zrobię czary mary. Dobra, robię czary mary, hokus pokus, twoja stara to kopara.
Dobry wieczór. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywali ten
A dobra.
I teraz będzie przyspieszenie u was, a u mnie nie.
mity z GTA.
Dobra.
Już nie będę się odzywał.
Zobaczymy.
To pierwszy mit jest taki, że jak dojedziemy do końca tego, aż tam się skończy paliwo w motorówce, to rekiny nas mogą zjeść na nieśmiertelności.
Zero. Dobra, jeszcze jedną, no.
Mogą nas zabić. Zrób cięcie.
Dobra.
To my pierw dojdzie.
Żegnam was, moi widzowie, no i...
Ja się odzywam jeszcze dalej, to...
Dobra, na razie.
Kaczka.